Cześć, jak obiecałem, tak robię. Filmik z tego, co tu robię. Tutaj już są maciory na porodówkach. No niestety nie mam możliwości ich gdzie indziej przeganiać, więc robię przy nich de facto. A co tu robię? Tutaj była posadzka stała. Wybite zostało. Wykopane, dokopałem się do oryginalnego korytarza. Bo kiedyś to był korytarz. Nadlałem lekko nad niego ze spadem w stronę oryginalnej, znaczy oryginalnej, obecnego kanału gnojowego. Wczoraj bloczkami wymurowałem. Dzisiaj nadlałem do żądanej wysokości, bo na tym będą podciągi 10 cm ruszta. W poniedziałek, bo dzisiaj jest sobota, będę tutaj rozkuwał i wywalał te ruszta. I będę tak samo rozkuwał ten murek. Tak, żeby to ładnie było już połączone. Jak to zrobię, to wymaluję. Jak już to wymaluję, znaczy dysperbitem chodzi o uszczelnienie, zabezpieczenie, to będę kładł ruszta i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałbym nie ruszać tych ścian, ale jak będzie trzeba, no to będę musiał je wyjąć czy coś. Nie wiem, jak to zrobię. Wolałbym tego nie robić. No i co to ma dać? Co ma to dać, że przede wszystkim chodzi mi o wymianę na mocniejsze ruszta, bo te ruszta są za słabe, one są dobre dla warchlaków, nie dla macior. Po prostu one naprawdę tutaj często gęsto mi tu wpadają, gną się, pękają. Już nieraz musiałem prosiaki wyjmować spod spodu, a to nie jest przyjemna rzecz, ani bezpieczna. Jak tutaj założysz porządnie? Co? Sytuacja na rynku trzody wiecie jaka jest. Delikatnie powiedziawszy, kolorowo to nie jest. Jest bardzo źle. Najchętniej bym jeszcze tamtą stronę przerobił w ten sam sposób, ale nie wiem, czy dam radę. Na pewno będę musiał... Tam z tyłu widzicie, jest komin wentylatora. On powinien być tutaj, gdzie jest ten czujnik. I tak będę musiał to zrobić. Będę musiał dokupić sobie przedłużkę, zawór motylowy, przełożyć tutaj, jeszcze w dachu zrobić dziurę, żeby powietrze wszło jak należy, bo jak widzicie, o, tutaj jest powietrze, zimny nos, może trochę za małe rurki, ale jakby co to się wymieni. Będą na maciory, z drugiej strony jest z hali pobierane powietrze bezpośrednio dla macior, nad maciory. To są te rurki wystające ze ściany. Planowałem budowę, planowałem zrobić zupełnie co innego. No ale tak, pozwolenie, decyzja w ogóle się przeciąga.
Decyzja się ogólnie przeciąga. Może to i lepiej, bo w tym momencie byłbym, że tak powiem, z ręką w nocniku, jeżeli chodzi o finanse już totalnie. I tak jest nie za ciekawie. Tutaj widzicie, jak to prosiaki mają. Na razie jest sucho, na razie jest dobrze. O, tak właśnie wyglądała podłoga przed rozbiciem. Tak samo jak tutaj. Muszę to zrobić, przerobić. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzę, że maty grzewce są za ciepłe, muszę je schłodzić. Tutaj jest zbieranina. 2, 4, 6, 8 prosiaków, 9 właściwie. 2, 4, 6, 8, tak, 9 prosiaków zbieranina, dlatego że ta maciora... Termin 2 październik 21. Sama z siebie zaczęła się prosić 3 tygodnie wcześniej. Wiadomo, że te prosiaki nie przeżyły, niestety, więc zostały, skoro miała mleczność dobrą, to nadprogramowe z innych miotów lub takie, które musiałem cofnąć, zostały do niej dorzucone, niech ją obciągną. Niestety w ten sposób prawdopodobnie kariera się tutaj zakończy, bo się boję, że to się powtórzy. I tak to wygląda na razie. Ta się oprosiła ostatnio 15. W poniedziałek powinny być poszczepione kokcydiami i wykastrowane. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, tutaj widzicie, już jest tutaj brudno, mokro. I właśnie to dlatego chcę przełożyć wentylator i dlatego chcę zrobić podłogi rusztowe na całości, bo to nie jest dobre dla prosiaków. Ani trochę. To musi być przerobione, koniec, kropka. Trochę materiałów jeszcze mi zostanie, więc zobaczymy, może się uda, może nie. Ta maciora ma termin na 20. Pierwiastka. Spokojnie, powinna dać radę. No i generalnie tak to wygląda, no co tu więcej mówić. No, widzicie, jakie są warunki, są złe warunki, ja to muszę poprawić. Pierwsze to wentylacja, drugie to są ruszta. Wentylację myślę, że jeszcze zrobię. Albo po prostu się wkurzę i to wszystko zrezygnuję. No jest źle. Ale bądźmy dobrej myśli. <laughs> Cóż innego pozostaje. O, widzicie, jak tam popękane ruszta są. Dlatego przerabiam. Bo to jest mała lożka, pierwiastka locha, a już tam pękają pod nią ruszta. To jest po prostu, był błąd w wyborze rusztów. Ale to jest błąd przed 10 laty. O, tutaj widzicie, tu są większe rury, to jest bezpośrednio pociągnięte nad głowy macior. Tu tak samo jest, powietrze jest ściągane. Tylko ten wentylator zamiast tam powinien być tu. W tym miejscu.
Tak, nie wygląda to najlepiej. <laughs> Wiem, jak wyglądają te ściany. Komora jest ciągle myta, ale znowu, jak dotykam myjką ciśnieniową sufitu, to wszystko leci na łeb. Dlatego też ściany tak wyglądają. To jest wszystko zawsze czyszczone, myte, dezynfekowane, ale jednak no. Jak się dostosowuje budynek i liczy się każdy grosz, to niestety nie wychodzi wszystko jak najlepiej powinno być. Będę starał się to poprawiać stopniowo, zobaczymy, czy w ogóle będę miał na to siły. Dobra, to tyle na dzisiaj. Miłego popołudnia, wieczora i miłego dnia. Na razie.